Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i jak widzicie, zaczynamy naprawdę fantastyczny event Trophy Titans i jest mnóstwo niesamowitych ikon jak Zidane, Del Piero. Niektóre z tych ikon mają jeszcze drugą wersję. Są też nowi bohaterowie fut jak Yaya Toure czy Lucio, którzy są warci. Bodajże Yaya Toure jest chyba około 4 milionów i Lucio około 2,5, więc naprawdę jest co trafiać. I co ciekawe, naprawdę dużo leci z paczek tych kart. Jestem naprawdę zaskoczony, bo są to karty naprawdę fantastyczne. Del Piero, Lam 93, również ma wersję słabszą 92, Del Piero 95 i 88. Dobra, słuchajcie, przejdziemy sobie do tego, co mamy najpierw w zadaniach sezonowych, bo tam się pojawiło jedno naprawdę niesamowite wyzwanie i nie spodziewałem się, że coś tego typu dostaniemy przed kartami nawet Team of the Season albo w ogóle nawet w grze. I jest to w punktach przełomowych bodajże, a nie w zadaniach i jest to Dennis Bergkamp 93. I do tego dostajemy jeszcze jego dwie chyba, czy trzy wersje, dwie wersje, 92 i 87 i do tego mnóstwo paczek za zrobienie tego zadania, ale jest jeden problem, trzeba rozegrać chyba łącznie 60 meczów, żeby tą kartę zdobyć. Jest to na aż 26 dni, więc można powiedzieć, że 2 dni, dwa mecze dziennie można sobie to zrobić, ale czy warto? Myślę, że gdyby było tych meczów około 30, wtedy byłoby warto, ale raczej bym to odpuścił, bo tak naprawdę zanim to zrobicie, to prawdopodobnie już będą karty Team of the Season i karty, które będą wyglądały dużo lepiej, będą po prostu chodziły za jakieś, nie wiem, 50 czy 100 tysięcy, więc wydaje mi się, że troszeczkę przesadzili z ilością meczów. I chyba tyle, jeżeli chodzi o zadania, szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o ten event, więc możemy przejść do SBC, bo tutaj chyba się pojawiło coś bardzo fajnego, znaczy na pewno się pojawiło to, co jest w tytule odcinka, czyli paczka z ikoną Toty, ikoną urodzinową lub ikoną Prime 90+. I to będziemy robili dwa razy, nie w dzisiejszym odcinku, tylko za 5 dni będzie można to zrobić po raz drugi. I prawdopodobnie jeszcze zrobimy dzisiaj tą rozbudowę bohatera fut 87+, w której w poprzednim odcinku, jak ktoś nie widział, trafiłem kartę wartą ponad 2 miliony monet, więc jak ktoś nie widział, to zapraszam, żeby sobie to zobaczył. I na szybko jeszcze zobaczę sobie, czy mamy coś nowego tutaj, żebym wam o tym powiedział, ale chyba, szczerze mówiąc, nie ma tutaj nic ciekawego, więc możemy przejść już do paczek. I z duplikatów, które będziemy trafiali, będziemy po prostu robili tą rozbudowę 87+ z bohaterem Mistrzostw Świata lub Fantasy Fut. Zaczniemy sobie może od jakiejś lepszej paczki, chyba że jeszcze do sklepu wejdziemy, czy nie ma jakichś paczek promocyjnych, ale chyba nie ma. Takich oczywiście, które byłyby oplacalne, jak ta za 10 monet, która była podczas eventu urodzin fut. Dobra, zaczniemy od jakiejś lepszej paczki, niech będzie ta z 11 zawodnikami 81+, a reszta już tylko te, w których coś będzie. Czym zaczniemy? Chyba tylko ekranami. Anglia, lewe skrzydło i Grealish 84. A słuchajcie, jeszcze jedna ważna wiadomość, bo w poprzednim odcinku myślałem, że otwieram właśnie te paczki z 5 zawodnikami 85+, otwierałem inne. Tych mam 5, więc 4, więc te będziemy też prawdopodobnie dzisiaj otwierali, więc niech będzie teraz może dwóch zawodników 83+.
Ale chyba dalej bez walkoutu. Już otworzymy z 15 paczek i dalej nic ciekawego. Dobra, paczka z jednym zawodnikiem 84+. I w końcu pierwszy walkout, ale bez karty specjalnej. Niemcy, SPO będzie Thomas Müller 87. I druga paczka z jednym zawodnikiem 84+. I mamy ikonę. Hiszpania. Bramkarz i będzie to Iker Casillas. I to w tej lepszej wersji, nie wiem, czy on ma tą gorszą. Na pewno jest to najlepsza wersja, bo trzyma puchar. Wow. W paczce z jednym zawodnikiem. Ikona. Nie wiem, czy będę tą ikonę używał, bo używam Van der Sara, który jest fantastyczny, ale sam fakt tego, że trafiamy już pierwszą ikonę, jest naprawdę dobrze. Dobra, lecimy teraz z kolejną paczką 11 zawodników 81+. I mamy kolejną ikonę. Włochy. Środkowy napastnik i jest to Del Piero, ale niestety ten w gorszej wersji. Ten w lepszej kosztuje chyba ponad 1,5 miliona, a ten kosztuje chyba w granicach 80, może 100 tysięcy, ale druga ikona trafiona. Naprawdę, jeżeli macie paczki, to polecam wam je otworzyć teraz. Wow, okej, dobra, nieważne. 30 tysięcy Del Piero. To mówi chyba wszystko o tym, gdzie teraz FIFA się znajduje. Dobra, teraz paczka za 125 tysięcy, która jest naprawdę, nie mam pojęcia za co. Ale niestety nie ma nic specjalnego w niej. Niemcy, środkowy pomocnik będzie Toni Kroos 88. I dobra, teraz słuchajcie, otwieramy te paczki z pięcioma zawodnikami 85+. Mam nadzieję, że chociaż w jednej z nich będzie jakaś wielka ikona. W pierwszej oczywiście walkout, w każdej będzie na pewno walkout, jest to Keylor Navas, więc nie najlepiej. Ale obok jeszcze Modric i Toni Kroos, więc całkiem, całkiem dobrze w sumie. I duplikat Kroosa i Martineza wrzucamy do pierwszego SBC o ocenie 87. I lecimy dalej z paczkami pięciu zawodników 85+. Czy w tej będzie kolejna ikona? Już trzecia? Nie, ale jest kolejny walkout. I znowu jest to Keylor Navas. I trzecia paczka z pięcioma zawodnikami 85+. Oby ta była lepsza. Coś innego jak Keylor Navas. Jest inform w walkoucie. Hiszpania. Bramkarz i będzie to David Soria 88. Tutaj w dalszym ciągu może być ikona. Jest Kane, jest Ederson, więc całkiem, naprawdę całkiem dobra paczka. I dobra, lecimy z czwartą już paczką pięciu zawodników 8-5+. Kolejny walkout w informie. Belgia, środkowy obrońca i Alderweireld 85. Bodajże Kevin De Bruyne jest dostępny teraz w Team of the Week, więc byłoby fajnie, gdyby go udało się trafić. I dobra, ostatnia paczka, 5 zawodników 85+. Niestety na razie 4 nie było ikony. Czy będzie to ostatniej? Jest kolejna ikona. Niemcy. Prawy obrońca i 393, niestety 92. Ten Lahm jest wart chyba około również 50-60 tysięcy. Ta jego lepsza wersja kosztuje w granicach chyba 500 tysięcy, więc naprawdę byłoby to fajne. A ten około 100, więc troszeczkę więcej niż się spodziewałem. I do tego jeszcze jest Inform i Alisson, więc całkiem fajna paczka. I skoro przy bohaterach FUT jesteśmy, to ostatni zespół już z tego właśnie SBC zgłaszamy i zobaczmy od razu, co będzie w player picku. Drugim już takim moim 87+ bohaterem FUT Fantasy lub Mistrzostw Świata. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, najbardziej liczę na to, że będzie to Yaya Toure i poza nim, szczerze mówiąc, raczej mnie nic nie interesuje chyba. Może Ginola, gdyby był w FUT Fantasy, ale raczej szansa na trafienie go jest żadna. Więc zobaczmy, czy poszczęści się po raz kolejny i będzie coś grywalnego. Cahill, Campos i Papin. Także niestety, tutaj jakieś pewnie 300 tysięcy poszło na marne. Nie wiem, ile Papin jest wart, około 80, wow. No cóż, lecimy dalej z paczkami i za chwilkę będziemy otwierali paczkę z ikoną Prime, Toty lub urodzinową. Znaczy najpierw muszę zrobić, więc jeszcze kilkanaście paczek pewnie otworzymy. I dobra, słuchajcie, zgłaszamy ostatnie SBC już o ikonę Toty, Prime lub urodzinową. Jeżeli robiliście to SBC, to piszcie, co wam udało się trafić w komentarzach oczywiście i zobaczymy, czy mi się poszczęści i trafimy jakąś inną ikonę niż Prime, bo szczerze mówiąc najbardziej oczywiście chcemy trafić ikonę Toty jakąś. Jest ona naprawdę ciężka do trafienia, bo oglądałem dość sporo osób otwierających te paczki i naprawdę ciężko jest trafić cokolwiek innego niż ikona Prime, ale zobaczymy, może się poszczęści i będzie coś wielkiego. Otwieramy i zobaczmy, czy uda się trafić jakąś wielką ikonę. Jest zwykła ikona Prime. Brazylia! Prawe skrzydło i niestety, czy stety, to jest moja druga karta Jairzinho, ale nie wiem, czy jest to duplikat. Myślałem, że będzie Garrincha duplikat 94, ale którego trafiłem wcześniej. Jairzinho mam, ale chyba jego wersję podstawową, więc jest bardzo dobrze. To jest świetny traf, który jest wart 2 miliony 700. Tylko problem jest taki, że oni wszyscy mają kartę na prawej pomocy lub prawym skrzydle. Chociaż nie, Jairzinho ma na napastniku, to może jakoś go do składu zmieszczę. Naprawdę kolejny fantastyczny traf, wart więcej niż ostatnie, po 2 miliony 600 aż. Wow. Także to było tyle i widzimy się prawdopodobnie we wtorek lub w środę w odcinku z paczek za wymianę urodzinową. Na razie.
So now I gotta say goodbye.